Sama beczka. O, a tu mamy własną wyrzutnię beczek. Chwilowo wymienimy e, tarczę. Tutaj nie ma aż tylu przeciwników, których e, trzeba by parować, czy którzy byliby dużo łatwiejsi. O, no, to jest jeden z nich. Na szczęście ten mnie nie zauważył. Wow, wow, właśnie, to jest to, o czym mówiłem. O, pięknie. Właśnie po to tutaj przyszedłem. Blueprint na taką wyrzutnię beczek. Jeden z nielicznych przedmiotów, wow, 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 których mi brakuje jeszcze w tej grze. Okej, zobaczmy, czy tutaj kogoś nie ma. Tak, tu będzie teraz kiepsko. To jest cała alejka ukrytych wybuchowych beczek. Na szczęście wystarczy raz je trafić batem. No dobra. Na kolcach dostałem dostatecznie dużo obrażeń. Wow. Ta się przygotowywała do wystrzelenia kolców. Coś jest. To jest główna sala, w której są odgałęzienia w różne strony. Spróbujmy najpierw tędy. I tak chcemy pozwiedzać. O, hammer. A my nie mamy tarczy. Dobra, udało się. Hammer też jest trudnym przeciwnikiem. Szczególnie jak, nie wiem, walczymy wręcz tylko lub mamy broń, która zadaje obrażenia tylko dla pojedynczemu celowi. Jest bardzo trudno go pokonać. Co jakiś czas wypuszcza nietoperze. Okej. Nietoperze nas gonią, on oprócz tego jeszcze wypuszcza bomby. Próbowałem odpalić wieżyczkę, którą miałem na cooldownie. Dobrze, że udało się. Dobrze się udało go pokonać bez wieżyczki. Dobra, mamy trzydzieści kili na razie.
Tak, poczekajmy na wieżyczkę. Na wypadek jakby tutaj też była beczka ukryta. Ok. Czajnik rozbity. Zobaczmy, co w sklepie. Nie obstawiam, że będzie coś lepszego. Gdyby było e, Tesla Coil z dodatkowymi obrażeniami do trucizny i krwawienia, to bym wziął. A tak to nie. Nie. Jeszcze raz. I nie. Tak to zostajemy przy tej, którą mamy. Ok, nie było klucza. Gdzieś jest klucz, bez klucza nie przejdziemy dalej. Zresztą i tak zwiedzamy. O, fragment scrolla. Myślałem przez moment, była taka poświata na, na ziemi, że to runa. Są e, czasem właśnie runy do challenge riftów. W takim challenge rifcie jest... O, myślałem, że to będzie ukryta beczka. W challenge rifcie jest skrzynia. W skrzyni zawsze jest jeden scroll i amulet. I trochę komórek. E, problem polega na tym, że jak skrzynię się otworzy, to zamyka się ten teleport z, z runy i trzeba iść naokoło przez bardzo dużo pułapek. Wow, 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 wow. Właśnie. Z przyzwyczajenia spróbowałem sparować. Czy myśmy tu już mieli jakieś jedzenie na, na tej mapie? Chyba było jedno małe, ale zjedliśmy. Okej. Tak, ta wyrzutnia rakiet właśnie się przydaje do, do tego typu skrótów. One nie są jakoś bardzo potrzebne i zwykle aż tak nie skracają drogi, ale jak są? O, właśnie. Nie, ten ptak chyba zginął w tej ścianie. O, udało się. Tak, właśnie tak sądziłem, że ta beczka to podpucha. Tu zobaczmy w dół. Powinna być e, jakiś ukryty sekret, ale tylko patelnia. Patelni nie chcemy.
Może chmurkę damy. Wow. No dobrze, Hammer za, za nami przyszedł. Spróbujmy tego na górze pokonać. Bo niestety e, z wyrzutnią beczek to go nie sparujemy. Coś tu jest, jedzenie. Może zostawimy je na razie. Tak na wszelki wypadek. Jakby nam dużo gorzej poszło. Wieżyczka? Nie. Takiej nie chcemy. Dużo niższy level niż nasza. Tak, kolegom trzeba koniecznie wieżyczkę zostawić. I mamy sklep. Co w sklepie broń? Szukamy bata elektrycznego. Dodatkowe obrażenia do zatrutych przeciwników. Ale to dokładnie taki jak mamy. Zobaczmy, jakby się trafił do zatrutych i krwawiących. Nie, no to idziemy dalej. Tu jeszcze w dół można. A, tutaj w dół. Ok. Ostrożnie, czy się jakieś beczki nie aktywują. Dobrze. Zobaczmy, co tu jest dalej. Skrzynia. A w skrzyni? Flawless. Flawless też jest bardzo e, dobrą bronią. Często lubię go wybierać, jak e, gram survival, czyli zielonymi, e, zielonymi skillami. Jest to broń, która zadaje krytyczne obrażenia, o ile ostatnio nie dostaliśmy obrażeń. Au! Nie, tutaj trzeba użyć potka. Zapatrzyłem się na elitkę i nie zauważyłem, że się aktywowała beczka tuż obok. Jeszcze coś? Tylko czajnik. Ostrożnie, no.
Chyba trzeba będzie zjeść ten. I tyle było z, z planów. Nie udało się ich donieść do końca.